Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich na naszym spotkaniu ze Słowem. W środę 23 listopada rozważamy z Kościołem fragment Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 21, wiersze od 12 do 19. Rozpocznijmy od modlitwy. Dzisiaj zaprośmy szczególnie do tej modlitwy świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. I wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Wiele razy wraca mi ta myśl, że to, co najtrudniejsze w formowaniu, to przygotować na trudne doświadczenia. Jak czyni to Jezus? Jak przygotowuje swoich uczniów na to, że będą cierpieć, że ich los będzie podobny do losu ich mistrza. Przede wszystkim nie ukrywa tego przed nimi. Nie oszukuje ich, nie usypia ich czujności. Mówi o prześladowaniach, które są blisko, które dotkną uczniów z całą mocą. Podniosą na was ręce, będą was prześladować. Synagogi, więzienia, z powodu tego, że należą do Jezusa, będą tymi miejscami, gdzie się znajdą, gdzie będą atakowani, gdzie będą prześladowani, oskarżani.
Bardzo ważna rzecz, która się tutaj pojawia, to jest taka odpowiedź Jezusa, jak to wykorzystać, jak to przeżyć. I może nas ta myśl Jezusa nieco zaskakuje. Pan Jezus nie mówi, to nie potrwa długo, bądźcie silni, ale mówi o tym, to świetnie. To będzie doskonała okazja do tego, żeby mówić o mnie w nowych miejscach. Do więzienia jeszcze nikt nie poszedł z dobrą nowiną. Nie był tam, gdzie będziecie przesłuchiwani, w Sanhedrynie, czy gdziekolwiek to indziej, w synagogach. Tam jeszcze nikt nie głosił. Ja tam byłem, ale potrzebne jest to stałe głoszenie słowa. Będzie to dla was sposobność do dawania świadectwa. Niesamowite, to jest zupełnie odwrócone. To jest pokazanie tej sytuacji trudnej z innej strony. Mam wrażenie, że Pan Jezus chce nam powiedzieć, pamiętaj o swojej misji, bez względu na to, co się dzieje. Twoim zadaniem jest zanieść Ewangelię na krańce świata. I prześladowania wcale w tym nie przeszkadzają. To nie jest niemożliwe. Zaniesiesz ją tam, gdzie cię będą ciągnąć. Tam bądź moim świadkiem. To ważne, że Jezus mówi o tym do uczniów, do nas w sposób taki jasny, prosty, spokojny. Nie szuka słów, nie, nasuwa mi się słowo, nie wije się, nie szuka, jak to ukryć, jak to powiedzieć, że to tak, no człowiek musi umrzeć, ale to nie boli. Nic takiego nie słyszymy. Jezus mówi o prześladowaniach, które dotkną uczniów i to będą się pojawiać zewsząd. Uderzyło mnie to, znam ten tekst oczywiście, ale żeby pokazać tą powszechność sprzeciwu wobec osoby, nauki Jezusa, jest właśnie to, że te prześladowania i to oczekiwanie śmierci będzie pochodziło od bliskich. Rodzice, bracia, krewni, przyjaciele będą się domagać śmierci za to, że nie zostawiacie Ewangelii, że nie odwracacie się ode mnie, że nie odrzucacie mojego imienia, że uznajecie we mnie Syna Bożego, Mesjasza, Zbawiciela. Nie będą mogli tego zaakceptować. Im też się to będzie wydawało słuszne, że należy karać śmiercią taką postawę.
Niezwykłe, kochani, to przeżywamy przez wieki. Pamiętacie, na pewno, tak mi często wraca w tych dniach Szaweł z Tarsu. Dlaczego on prześladował Kościół? Bo był przekonany, że tak najpełniej służy Bogu. I przez historię chrześcijaństwa bardzo często się to powtarza. Z pragnienia służby Bogu kiedyś i dzisiaj podejmuje się prześladowanie Bożych ludzi. Co za paradoks, co za tajemnica, co za przemyślne, sprytne działanie zła, który do takiego działania podburza, podsyca to właśnie w tych, którzy takie napięcie, takie przynaglenie w sobie czują. Musi tak być, należy na to zareagować ostro, stanowczo, z całą mocą. Towarzyszy temu z pewnością jakieś zaślepienie. Czytam w tej zapowiedzi Jezusa w nowej formie taką przestrogę: nie opieraj się na ludziach. Nie szukaj w nich oparcia. Nawet tych, którzy są krewni, bliscy, z którymi łączą cię więzy krwi, nie opieraj się na nich. Opieraj się na mnie, na moim słowie. Opieraj się na tym, którego ci dam. Jak będziesz atakowany, sądzony, prześladowany, dam ci pomoc, dam ci obrońcę, pocieszyciela, tego, który będzie jak adwokat w sądzie, będzie w twojej sprawie działał. Będzie ukryty, ale da ci taką umiejętność, taką mądrość, taką jasność umysłu, taką siłę słowa, że nikt temu nie będzie się w stanie przeciwstawić. Nie dlatego, że sobie to ułożyłeś, ale dlatego, że otrzymasz właśnie taką pomoc. Czy to się w naszym życiu już nie wydarzyło? Czy nie byliśmy umocnieni na różne sytuacje, na takie momenty, że zostajemy sami i wcale się tego nie boimy i wiemy, co odpowiedzieć? Chociaż tych, którzy nas, nie wiem, atakują, stawiają nam zarzuty, którzy domagają się od nas wyjaśnień, jest wielu i to tęgie głowy, inteligentni ludzie.
Pamiętacie pewnie to spotkanie przed Sanhedrynem, przesłuchanie, które miało miejsce wobec Piotra i Jana. I to zdumienie. Dziwili się temu. Są to ludzie prości i nieuczeni, a mają taką jasność prawd wiary, taką jasność tej historii Jezusa, tego, że został zabity niesprawiedliwie, mówią o tym głośno, nie znajdują odpowiedzi. Jedyne, do czego się mogli posunąć, to do tego, żeby kazać ich ubiczować, wychłostać i puścić. Niech sobie przynajmniej to zapamiętają. Niech ich to trzyma. Niech sobie to noszą w pamięci. Ja wam dam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. Prześladowania będą. One będą nas spotykać ze strony takich osób, od których spodziewalibyśmy się raczej wsparcia, pomocy, może takiego stanięcia po naszej stronie. Jezus to wie. To duża próba. To próba, której trudno się przeciwstawić, ale nie zostajemy w takich próbach sami. Jest z nami przez obecność Ducha, przez wymowę i mądrość, jaką otrzymamy. Może jest w sercu kogoś z nas lęk przed prześladowaniem. Może boimy się niechęci. Z tego powodu trudno nam jest na przykład nosić jakiś znak religijny, krzyż czy medalik, bo to od razu komuś mówi o tym, aha, to jest ktoś, kto się identyfikuje z Bogiem, z Kościołem. Warto by ten lęk na modlitwie przynieść, warto by go wypowiadać, modlić się nim, oddawać go Bogu. Bóg chce nam przyjść z pomocą. Może jesteśmy w trakcie takich prześladowań i jesteśmy tym bardzo obciążeni. Jest nam trudno, nie znajdujemy już siły. Prośmy, by ożywiał nas ten, który jest naszym obrońcą, żeby napełniał nasze umysły, serca właśnie tą wymową, mądrością, która pochodzi od Boga. Prośmy wreszcie, by ci, którzy są naszymi prześladowcami, o to modlił się Szczepan, byli także ogarnięci łaską, by mogli zobaczyć prawdę, by mogli przezwyciężyć to, co się im narzuca, to, co ich zaślepia, żeby mogli także stawać się uczniami Pana.
Żeby żadne z mieszkań, które Jezus przygotował dla swoich uczniów, nie było niezamieszkałe, nie było puste. Prosimy Cię, Ojcze, o dar Twojego Ducha. Prosimy, by w nas mieszkał, by w nas przemawiał, by nas przygotował, kształtował w momentach prześladowań. Prosimy Cię o obecność Maryi, o to, by była tuż obok nas, kiedy przychodzi nam walczyć, kiedy przychodzi nam przyznawać się do Ciebie, do Twojego Syna Jezusa, do wiary, a jest to związane z jakimś prześladowaniem, jakimś odsuwaniem na bok, przykrością, cierpieniem. Prosimy, byś nas, Maryjo, wtedy wspierała i byś nam wypraszała łaskę wierności. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem, dobrego dnia i odwagi.